Jezus malusieńki leży wśród
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkim naszym parafianom parafii Złojec życzymy błogosławieństwa Bożego, radości, pokoju na każdy dzień. Niech ta miłość Jezus Chrystus, który rodzi się również i w naszych sercach, abyśmy napełnieni tą miłością potrafili się dzielić nią z drugim człowiekiem, który żyje obok nas.
Również tym wszystkim, którzy będą przyjeżdżać do nas, do naszej parafii, którzy też stanowią naszą wspólnotę, może są poza granicami parafii, gdzieś może poza granicą naszego kraju, na studiach bądź w pracy. Również życzymy wielu łask Bożych, wytrwałości i zdrowia na każdy dzień nowego roku.
Okryła, w której dziecię owinąwszy, siankiem go okryła. Nie ma kolebeczki ani poduszeczki. We żłobie mu położyła sianka pod główeczki. We żłobie mu położyła sianka pod główeczki.